Witam w środę 30 czerwca. Krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej indeksów i wrześniowej serii kontraktów. Widać na WIG-u w skali tygodniowej, że zapora podażowa 67 933, 68 341 no na razie stwarza kupującym spore problemy. Właśnie z tego rejonu rozwija nam się w tej chwili, no póki co trzeba to obiektywnie stwierdzić, niegroźnie wyglądający ruch kontrujący. No niemniej jednak opór jest respektowany, a skoro mamy do czynienia ze wzrostem presji podażowej, to warto na pewno zwrócić uwagę na pierwsze, w moim odczuciu ważne, liczące się wsparcie techniczne, oczywiście również w ujęciu średnioterminowym. Jest to strefa 64 550, 65 93, więc dość szeroki korytarz cenowy, ale wzmocnienie w postaci tej linii fioletowej, linii czerwonej, no i dwa podstawowe zniesienia 14,6, 23,6, również element symetrii. Te wszystkie elementy tworzą nam właśnie wymienioną zaporę popytową, więc jest to kompilacja zarówno takiego podejścia klasycznego, jak i związanego z technikami Fibonacciego. No i wydaje się, że kupujący tutaj powinni się uaktywnić. Bardzo charakterystyczne wsparcie. No jeśli takiej aktywności byśmy nie dostrzegli, w efekcie czego doszło do przełamania tej strefy, no to już wtedy trzeba by było mówić o takim pierwszym poważnym sygnale słabości. Na razie trwa trend wzrostowy, więc rozwija się ruch kontrujący. Tak więc silne wsparcie powinno być takim elementem faworyzującym popyt. Tak jak powiedziałem przed momentem, dopiero negacja tej strefy to już ewidentny sygnał słabości. Na WIG-u 20 wygląda to podobnie, z tym, że troszeczkę większe zaufanie mam do strefy 2287, 2303, czyli zapory podażowej wyznaczonej na bazie układu ABCD. O tym już mówiłem Państwu w poprzednich komentarzach, w jaki sposób ta strefa została wyznaczona. No na pewno oprócz wspomnianych projekcji kluczowym elementem jest tutaj zniesienie 88,6, no a także nawiązanie do klasycznej analizy technicznej, czyli górna, ewidentnie respektowana linia kanału.
Więc biała świeca obrazująca sporą determinację popytu, no a w tej chwili tworzy nam się świeca podażowa. Na razie analogicznie jak w przypadku WIG-u nie wygląda to groźnie, ale jeśli utworzyłoby nam się tutaj jakieś objęcie bessy i dodatkowo popyt nie zdołał wybronić strefy 2175-2187, no to już mamy ewidentny sygnał słabości, czyli takie wskazanie faworyzujące przynajmniej w ujęciu krótkoterminowym podaż, no ewidentnie zapowiedź możliwości rozwinięcia się korekty spadkowej. Na razie tym zagrożeniem pozostaje zagrożeniem dla dominującego trendu wzrostowego węzeł 2287-2303. Już wiemy, że jest to nieprzypadkowy obszar cenowy. Wiemy, że podaż jest tutaj aktywna, ale na razie skala wykreowanego ruchu kontrującego, no, w relacji do chociażby tej ostatniej podfali wzrostowej nie budzi jakiegoś dużego niepokoju. Zwracam uwagę na strefę 2175-2187. Jest to tak zwana pierwsza zapora popytowa i tak naprawdę ten węzeł określa przestrzeń dla dopuszczalnego ruchu kontrującego. Tutaj kupujący powinni się uaktywnić. Jeśli byłoby inaczej, tak jak powiedziałem przed momentem, i dodatkowo mielibyśmy formację świecową, silne jakieś objęcie bez przełamane pierwsze wsparcie FIBO, ewidentnie sygnał słabości. Przeskok na kontrakty, skalę intradayową. No tu polecałem w komentarzach obserwować to maksimum cenowe z 15 czerwca w powiązaniu ze zniesieniem zewnętrznym 113% tego ostatniego ruchu spadkowego, czyli taki klasyczny filtr, często wykorzystuje zniesienia 113 albo 127,2. No tutaj nam książkowo zadziałało to zniesienie 113%, czyli pułap 2260, jedna próba nieudana, druga próba nieudana, no i w tej chwili rzeczywiście ta korekta trochę nam się już zaczęła tutaj intensyfikować się, rozwija się w bardziej taki właśnie ofensywny sposób. Doszło do przełamania dzisiaj pojedynczego zniesienia 38,2 tego ostatniego ruchu wzrostowego. W tej chwili transakcje są zawierane w okolicy 2210, więc zniesienia 50%. No ale większe znaczenie ma tutaj dla mnie 2197, oczywiście w ujęciu intradayowym. Więc zniesienie 61,8, więc dopiero wybicie tego zniesienia no, byłoby już kolejnym takim czynnikiem faworyzującym podaż w ujęciu krótkoterminowym. No i nawiązanie do klasycznego, czy też tego podstawowego wsparcia technicznego, znany nam już dobrze węzeł 2153-2160.
Zaznaczonym na czerwono, więc skonstruowany na bazie horyzontu dziennego i tak naprawdę dopiero wybicie tego węzła wygenerowałoby nam już poważny sygnał słabości. Na razie faktem pozostaje to, że popyt nie radzi sobie w okolicy 2260. Mamy ruch kontrujący, który no, na razie jest w takiej fazie, że nie wygląda to z punktu widzenia techniki jakoś groźnie, no ale jeśli i 61,8, czyli 2197 ugnie się pod naporem podaży, no trzeba będzie liczyć się z możliwością powrotu serii wrześniowej właśnie w okolice 2153-2160. Sygnał pozytywny, o czym pisałem w komentarzu godzinę temu. No, wydaje mi się, że tutaj powrót kontraktów ponad 2234, czyli pojedyncze zniesienie 50%, również taka zasada trochę zmiany biegunów, no już odzwierciedlałby rosnącą presję popytową i wydaje się, że no byłby to sygnał odzwierciedlający powrót kupujących do takiej nieco bardziej aktywnej formy handlu. Zobaczmy indeks niemiecki DAX. No, tu mam coraz większe wątpliwości. Przede wszystkim w kontekście strefy 15470, 15555, no bo do pewnego momentu rzeczywiście tutaj to książkowo wszystko działało, więc silny opór, problemy z jego pokonaniem. Zresztą o tym mechanizmie już wielokrotnie opowiadałem. Wybicie, zasada zmiany biegunów, no a w tej chwili, jeśli chodzi o strefy FIBO, tą metodologię bazującą na tworzeniu wiarygodnych klastrów cenowych, to trochę nam się tutaj to wszystko zaczyna rozjeżdżać. Zobaczymy, czy tu uwzględniłbym na pewno w tej chwili już znane nam już zniesienie 50%, czyli pułap 15 309, fajne wzmocnienie w postaci tej linii czerwonej. Utrata tego wsparcia to ewidentnie możliwość ukształtowania się na wykresie układu A, B, C, D. Tego punktu D nie będę na razie określał, ale to bym szukał oczywiście symetrii, w razie czego oczywiście ten wątek rozwinę. Ale w pierwszej kolejności wsparcie 15309. Tutaj także wypadają inne zniesienia, ale nie chcę komplikować wykresu, jego percepcji, więc na razie 15309 plus ta linia czerwona jako lokalna, relatywnie silna według mnie zapora popytowa. Tak jak powiedziałem przed momentem, utrata tego wsparcia to bardzo duże prawdopodobieństwo ukształtowania się na wykresie układu harmonicznego ABCD, układu symetrycznego i wtedy projekcję takiego układu starałbym się w jakiś sposób, znaczy sprawdziłbym, czy one gdzieś koncentrują nam się ze zniesieniami wewnętrznymi wygenerowanymi na bazie techniki grupowania zniesień. I wtedy najpewniej mielibyśmy do czynienia z bardzo silną zaporą popytową i dopiero brak reakcji ze strony kupujących w tak newralgicznym rejonie wskazywałby, że no, ten bieżący układ sił rynkowych zmienia się ewidentnie na korzyść sprzedających. Na razie jest za wcześnie, żeby taką narrację tutaj jakoś mocno rozwijać, bo wydarzenia jednak rozwijają się niezmiennie ponad właśnie tym pułapem 15309. Nawet w przypadku w tej chwili kontynuacji ruchu wzrostowego, wtedy bym zwracał uwagę na też dobrze znany nam już pułap 15925, zniesienie zewnętrzne 161,8. Również moglibyśmy w tym ujęciu krótkoterminowym analizować indeks w kontekście układu X, A, B, C, D i również jeśli będzie potrzeba, jeśli popyt obroni na przykład wsparcie 15309, no to ten wątek rozbuduję w kolejnych komentarzach. Na razie trochę sytuacja niejednoznaczna, przede wszystkim w kontekście węzła 15470, 15555, no bo po przełamaniu tej strefy popyt powinien w jakiś bardziej wyrazisty sposób akcentować swoją obecność na rynku, a mamy po prostu naprzemienne ruchy cenowe, wejście w fazę trendu bocznego i to trochę zaczyna mnie, jeśli chodzi o podejście FIBO, niepokoić. Na S&P bez jakichś konkretnych, wymiernych sygnałów słabości, wręcz przeciwnie, popyt cały czas ma przewagę. Natomiast no, proszę zwrócić uwagę na te strefy 4285, 4306. Bardzo ważna zapora podażowa, wielokrotnie przeze mnie eksponowana. No i wreszcie udało się dotrzeć do tej strefy i zobaczymy, co się po prostu tutaj wydarzy, bo generalnie w takim przedziale aktywność podaży ma prawo się zwiększyć. Natomiast wybicie oporu 4285, 4306 korespondowałoby z kierunkiem dominującego trendu, byłaby to po prostu zapowiedź kontynuacji ruchu, kontynuacji hossy, nawet z możliwością docelowo przetestowania bardzo odległego w tej chwili, ale kolejnego zgrupowania 4578, 4595. Zresztą o tym przedziale cenowym również ostatnio Państwu opowiadałem. Co jeśli chodzi o możliwy wzrost presji podażowej, na jaki sygnał warto by było zwrócić uwagę? Według mnie na przełamanie 38,2 ostatniej podfali wzrostowej, pułap 4207, bo to wiązałoby się z wybiciem bardzo wiarygodnej dolnej linii kanału Zanegowaniem symetrii, tu mamy 1 do 1, no i przełamaniem dosyć ważnego, jakby nie patrzeć, zniesienia 38,2. Czyli dopiero taki warunek musiałby być spełniony według mnie, by można było mówić o pierwszym, takim krótkoterminowym sygnale słabości i tak naprawdę wskazaniu zapowiadającym możliwość rozwinięcia się na razie tylko w ujęciu krótkoterminowym korekty spadkowej, czyli 4207 według mnie ewidentnie, bezwzględnie do obserwacji. No i na zakończenie jeszcze kilka słów na temat indeksu Nasdaq, który żyje w swoim świecie zdominowanym póki co przez kupujących w 100%. No, doszło do przełamania bardzo wąskiego klastra, czy też naruszenia klastra cenowego, bo zobaczymy, jaki będzie dalszy przebieg wydarzeń, czyli 14 425, tutaj aż trzy projekcje na siebie nachodzą. Mówiłem o tym ostatnio, o tym rejonie cenowym. No, popyt jest tutaj zdeterminowany. Doszło, jak widać, do właśnie naruszenia oporu. Jeśli by nastąpił powrót, ruch powrotny, no to jest automatyczny jakiś taki sygnał ostrzegawczy, że być może mamy do czynienia z jakimś lokalnym wykupieniem rynku. No, na pewno strefa 13 905, 14 045 do obserwacji. Ona teraz powinna nam pełnić rolę wsparcia, wzmocnienia w postaci linii zielonej, gdzieś przebiegającej w pobliżu linii czerwonej. Modyfikacja, ponieważ nowe maksimum cenowe to modyfikacja najbliższej zapory popytowej wyznaczonej na bazie techniki grupowania zniesień. No i jest to w tej chwili 13 382, 13 466. Dwa kluczowe zniesienia, 14,6, zniesienie 50% i w tym ujęciu średnioterminowym to tak naprawdę jest to przestrzeń dla dopuszczalnej korekty. Więc wybicie tej linii niebieskiej, która wzmacnia nam wymieniony obszar cenowy, FIBO, byłoby już takim sygnałem słabości w ujęciu średnioterminowym. Natomiast w ujęciu krótkoterminowym powrót Nasdaqa poniżej 14 425 wygenerowałby taki lokalny sygnał słabości. O kolejnym negatywnym wskazaniu można by było mówić w chwili powrotu poniżej 13 905, 14 045. No i wtedy byłby to już taki rzeczywiście sygnał obrazujący ponadprzeciętnie silny wzrost presji podażowej i od strony właśnie metodologii bazującej na technikach FIBO to by wygenerowało nam stosunkowo silny sygnał słabości. Na razie tutaj popyt niepodzielnie dyktuje warunki gry, więc celem jest 14 830, jest to równość fal, AB równa się CD, również w pobliżu zniesienie 127,2, kolejny charakterystyczny opór na indeksie Nasdaq w ujęciu średnioterminowym. Dziękuję bardzo.